Byłem na pierwszej swojej gali w życiu i mam nawet filmik, żeby udowodnić, że to jest prawda. Ogólnie, po pierwsze, mega dziękuję pani Ewelinie za zaproszenie na to spotkanie. Pani Ewelina jest prawnikiem, z którym udało mi się zrobić rozmowę na moim kanale i spotkanie było o bizneswoman, o kobietach biznesu. No to uznałem, idealnie pasuje do mojego kanału, czy jestem w stanie się tam spotkać i porozmawiać z jakimiś osobami. Udało mi się faktycznie zorganizować sobie samemu tam miejsce i pozapraszać kilka osób, z których wyszło cudowny filmik, który zaraz obejrzycie. Pytaniem przewodnim, które zadałem, było Quo Vadis, czyli oryginalne polskie, starożytne pytanie, dokąd zmierzasz? No i bardzo ciekawie się ogląda, jak, jak ludzie decydują o swojej przyszłości, jak będzie po prostu wyglądać nasza przyszłość w dalszych krokach. No i koniec końców uważam, że kozak filmik zrobiłem.
Zmierzam do wolności finansowej i żeby mieć w wieku pięćdziesięciu lat, czyli za dziesięć lat ponad z kawałkiem, taką energię do działania jak dzisiaj.
Pytanie, które warto zadawać sobie systematycznie, ponieważ każdy z nas co jakiś czas zmierza trochę gdzie indziej, ale wizja moja na dzisiaj, co będę robiła za tym widnokręgiem, który widzę, to jest zdecydowanie działania na flow, z radością, w lekkości, chociaż też w skupieniu. Ta energia jest mi bliska, <laughs> dlatego swoją firmę nazwałam Flow. Flow Walasek. I warsztaty, które są realizowane z szacunkiem do przeszłości i perły mocy, które są w tym momencie tym warsztatem kluczowym, oraz linia życia, która pokazuje nam, co w przeszłości i co w przyszłości warto zrobić z naszym życiem, w jaki sposób odkryć swoje marzenia, to jest właśnie to. Na flow ku spełnieniu marzeń. Naszych marzeń. <laughs> Dziękuję.
To jest bardzo trudne pytanie, dobre pytanie i pytanie, na które nie znam odpowiedzi. I myślę, że nie chcę nawet znać tej odpowiedzi, dlatego że kiedyś zmierzałam, cały czas zmierzałam, ja cały czas dążyłam do czegoś, realizowałam jakieś cele, a przede wszystkim cały czas szukałam, kim ja jestem, co chciałabym robić, jak chciałabym się realizować, co jest moją pasją i byłam w permanentnym poszukiwaniu. I e, pamiętam, jak kiedyś przyszłam do domu z takiego, jak z jakiegoś miejsca, które spowodowało, jakieś zdarzenie, które spowodowało u mnie e, takie dos-, dosyć duże poddenerwowanie i to jest łagodnie powiedziane. Wzięłam markera i napisałam na ścianie: chcę żyć z bycia sobą. I walnęłam tym markerem, siadłam wściekła i pomyślałam sobie, ta jasne. Ale to już zostało na tej ścianie i po pewnym czasie, jak tak na to patrzyłam, to zaczęłam myśleć, hmm, a co by było, gdyby, gdybym mogła zacząć żyć z bycia sobą? A co to w ogóle znaczy być sobą? I w ten sposób zaczęłam szukać siebie w sobie.
Tak jak kiedyś Marysia, tak, szukała i sprawdzała zawartość cukru w cukrze w znanym filmie, dla niektórych nieznanym, <laughs> dla młodszego pokolenia nieznanym, dla starszego mojego znanym. To tak zaczęłam ja szukać Any w Anie, gdzie ja jestem, o co mi chodzi, co ja chcę robić w życiu, a w ogóle czym to życie jest. I tak z biznesu przeszłam do zupełnie innego świata, do świata medytacji, do świata mindfulness, który teraz jest moim światem. Natomiast też zobaczyłam w sobie, że i zaakceptowałam przede wszystkim to, że ja kreuję, kreuję światy, w których potem żyję przez jakiś czas. I niekoniecznie w tych światach, które kreuję, muszę być do końca. Kiedyś mi się tak wydawało i zawsze słyszałam od mojej mamy takie zdanie, dlaczego twoi inni znajomi zaczęli robić coś, studiowali, pracują i tam cały czas są, a dlaczego ty zaczynasz, rzucasz i nie potrafisz? I gdzieś to powodowało we mnie takie myślenie, być może nawet trochę traumatyczne, no właśnie dlaczego ja tego nie potrafię. A na dzień dzisiejszy cieszę się, że kreuję te światy i to jest coś pięknego i, i tak naprawdę na to pytanie, dokąd zmierzam, to zmierzam chyba właśnie donikąd. Po prostu chcę żyć swoim życiem i chcę być sobą i to jest coś pięknego, kiedy, kiedy zaczynam, kiedy zaczęłam siebie lubić, kiedy zaczęłam być dla siebie życzliwa, kiedy zaczęłam sama siebie odkrywać i to swoje życie. Bez konkretnego celu, bez obranej ścieżki, po prostu w takim poddaniu się temu, co idzie, co jest i, i pójściu za tym. Z zezwoleniem samej sobie na to, że jeżeli to coś nie będzie tym czymś, to mogę znaleźć inną dróżkę. Że to, że jeżeli nawet już poświęciłam trochę czasu i zaangażowania w to, żeby pójść tam, nie znaczy, że ja tam mam być do końca życia, że ja mogę eksplorować i to jest coś przepięknego. Więc, więc idę po prostu przez swoje życie, żyjąc nim na maksa, ciesząc się nim. I tak, nie wiem, dokąd zmierzam, zobaczę.
Zmierzam do tego, żeby być szczęśliwą, spełnioną kobietą, mamą, żeby po prostu być szczęśliwym człowiekiem i, i tyle. Bo tak po prostu.
Wiesz co, ja to bym chciała pomagać wszystkim kobietom, żeby one się dobrze czuły, żeby już nie miały tych swoich takich kompleksów, ale żeby za tym szło dobre samopoczucie i zdrowie. Czyli jako trener, żywieniowiec i osoba od insulinooporności, jak to wszystko razem złączyłam, to wyszedł mi super projekt. Ja chcę to szerzyć na świat, na Polskę wszystkim. Także ta, z tym bym się chciała podzielić z ludźmi. I szukam kobiet, które pokażą mi, jak to wszystko spakować tak w jeden... Jeden taki, takie pudełeczko, które zmieści wszystkie informacje na ten temat. Bo ja nie jestem osobą słabą technicznie, więc mam taki duży pomysł, ale nie umiem tego złączyć. To będę pokazywać światu.
Zmierzam do całkowitej niezależności finansowej.
Możecie mi dać znak w komentarzach, co sądzicie na temat odpowiedzi, albo jakbyście sami odpowiedzieli. No i em, zapraszam do znajdowania mnie na wszystkich mediach społecznościowych i miłego, miłego życzę. Do następnego.